Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ang i dzisiaj gramy kolejną noc z Five Nights at Freddy's cztery. Yy, <coughs> muszę przyznać, że jest to całkiem trudny FNAF, patrząc na pozostałe, chociaż trójka też nie była niczego sobie, ale mówię, to, to jest już coś. Dobra, jak tu się grało? Pod kontrolą w ten... O, pilsy. W sensie tabletki. I tu trzeba było... Kontrol, działaj! Tutaj jest taka linia. I shiftem się zamykało, kontrolem ten. Coś z lewej, jakbym słyszał. Nie. Kontrol. Kontrol nie działa. Poza kontrolą. <laughs> Pierwsza. Chica, spadaj stąd. Druga. I teraz będą rozkręceni już. Coś jakbym słyszał. Kontrol.
Okej, Chica chyba jest w kuchni. U. To coś. Dalej. Z lewej strony. Nie. Spadaj. Na lewo. O. Tu. Prawa strona. Co? Okej, spadaj. Szybko do, do niego na lewo.
Uff, szósta, dobra. Dobra, dobra, dobra. Jest, jest git, jest git. O, jest. Ile odcinka? sześć minut. To jeszcze, jeszcze, jeszcze możemy. Trzy nie do przyjęcia. O, patrzę pod stołem. Zostawił cię. Wie, wie, że nienawidzisz tu być. Jesteś niedaleko wyjścia. Uciekaj, jeśli możesz. Wstawaj. O, to mogę? Nie. Nie pamiętasz coś, co zobaczyłeś? <laughs> Wyjście w drugą stronę. Uciekaj. Za późno. Yy, idź w drugą stronę i znajdź kogoś, kto może pomóc. Wiesz, co się stanie, jak cię złapie. Szybko. Możesz znaleźć pomoc, jeśli przejdziesz obok nich. Obok nich. Musisz być silny. Nie jest silny. Potężny freadbear odjechał. Jutro jest kolejny dzień. Następny dzień. Tomorrow is another day. Nie, nie, nie chcę tego. Mogę to po prostu zepsuć. No dobra, postaram się, ale... Logo Windowsa! <laughs> Nie no. Się rusza. Dobra. To jest. Okej. To nie jest jakieś trudne. Drugi raz już mi się udało z dwóch razy. Więc mam... Więc tam jest, jest w miarę dobrze. Tak, tylko że... O! Ścięło się. Szafa już? Nie. Jeszcze chyba nikogo nie ma, co nie? Okej.
Zniknie. Okej. To jest Foxy. Nie wierzę, wiercą coś tam na dworze. Jak czegoś nie usłyszę, to przez to, że na dworze zaczęli wiercić. Piąta.
Okej, szósta. Co? To była trzecia noc. Jest dopiero dwanaście minut. A, to zrobię tą minigrę, co teraz będzie i to będzie koniec odcinka. W takim razie dwa dni do przyjęcia. O, znowu jestem tutaj i znowu patrzę. On ci nienawidzi. Gdzie wstać? Ej, wstać. Mo- możesz, możesz uciec, ale musisz się pośpieszyć. Szybko. O, jestem. Cześć. Gdzie twoja pluszanka? Mój to wiosenny Bonnie. E, mój tatuś zawsze mówi, żeby być, żeby na niego uważać, bo może ugryźć mój palec. He is the finger. On jest pułapką na palce, tak powiada. W ogóle, widzicie, tu jest ten Fredbear. O, dziewczynka. Nie. Lepiej, żebyś uważał. Słyszałem, że ożywają w nocy. A jeśli umrzesz, chowają twoje ciało i nikomu nie powiedzą. Dlaczego jesteś taki przerażony? Eee, zobaczymy się na imprezie. Ha, ha, ha. Co jest z tą głową? Freddy! Fredbear! Dlaczego jesteś taki, a nie inny? Czyż, czy ty nie jesteś tym dzieciakiem, co cały czas chowa się pod stołem i patrzy? Ha, ha, ha. Nikt inny nie jest przerażony. Dlaczego ty? Przestań być takim dzieckiem. Dobra, jestem dzieckiem. Idziemy po chodniku. Ale się pocę podczas tego biegania, widzicie? <laughs> O, cześć. I, idziesz na przyjęcie? Każdy idzie na przyjęcie. A, czekaj, musisz iść, przecież to jest twoje urodzinowe przyjęcie. Haha, wygląda jak balon, już go nie lubię. Mogę iść na ulicę? Nie, żeby mnie coś potrąciło. No co jest? Dlaczego ten Fredbear za mną podąża? O nie, w domu jestem. Uważaj. Idę do pokoju. Ło! Jezu, przeraziłem się go. Okej. A, nie, pominąłem. Jutro jest następny dzień, tak? Halo? Halo? Halo?
Nie gadaj, że gra się zacięła. No cóż. To będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało i do zobaczenia następnym razem.